Cześć, witam Was w kolejnym odcinku podcastu TrichoPlay realizowanego przez firmę Trichopartner, a moim gościem dzisiaj będzie trycholożka Milena Cieślak, która opowie nam o tym, jak trycholog pracuje za granicą. Dzień dobry, Mileno.
Dzień dobry.
Powiedz proszę właśnie, jak polska trycholożka się czuje, pracując za granicą?
E, No to może zacznę od tego, że trychologii w Holandii prawie nie ma, bądź dopiero raczkuje, także tutaj jest kwestia bardzo utrudniona, ponieważ dużo ludzi nie zdaje sobie w ogóle sprawy z tego, że e, jest taka osoba jak trycholog, która może właśnie pomagać z różnymi problemami. E, I przyznam szczerze, że w mojej pięcioletniej praktyce to mogę zdecydowanie powiedzieć, że około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent moich klientów to jednak Polacy. No jakieś piętnaście to inne, e, inni obcokrajowcy i tylko pięć procent to jednak Holendrzy.
Czyli powiedz, czy dobrze rozumiem, że zawód trychologa tak naprawdę dopiero startuje, czy jeszcze formalnie nie istnieje?
Tak. E, Formalnie nie istnieje, ale startuje. Widzę już gdzieś tam to się właśnie bardziej u e, fryzjerów pojawia, chociaż w dwa tysiące dwudziestym roku brałam udział w szkoleniu, które było nazwane Dermatologia dla fryzjerów, czyli znowu właśnie fryzjerstwo. I była to taka pigułka trychologii. Teraz po kilku latach i też uczestnicząc tutaj w polskich szkoleniach i w konferencjach, to mogę powiedzieć, że to zdecydowanie była pigułeczka. I było to również szkolenie skierowane na mm, zmiany skórne, które mogą być rakowe, bo szkolenie prowadziło dwóch dermatologów i właśnie jeden z panów opowiadał, że trafiła do niego kiedyś pacjentka, została ona wysłana przez fryzjera właśnie i okazało się, że, okazało się, że to było rakowe i gdyby nie trafiła do tego dermatologa, to w ciągu pół roku niestety już by jej nie było. Także ogromny nacisk właśnie był bardziej pod kątem e, tych zmian.
Mhm. Mhm. A czy wiesz, jakie kompetencje mają trycholodzy w krajach, chociażby takich jak Holandia, czy innych krajach Unii Europejskiej?
E, nie, nie wiem tego, chociaż przyznam szczerze, że są kliniki, które są jakby dedykowane problemom właśnie powiedzmy włosowym i Holandia bardziej jest nastawiona na rozwiązywanie już takie ostateczne problemu, czyli trychologia jest tą drogą pośrednią i my walczymy, a oni już bardziej skupiają się na przeszczepach bądź są bardzo skupieni na perukach już nawet.
Mhm. A powiedz proszę, jak w takim razie, jak wyglądała Twoja droga trychologiczna, bo Ty też wywodzisz się z fryzjerstwa.
Zgadza się i muszę przyznać, że moja historia jest dosyć zabawna, ponieważ na wszystkich szkoleniach na początku szczególnie słyszałam, że a, bo miałam problem, nikt nie umiał mi pomóc, więc sobie sama szukałam. Moja droga wyglądała w ten sposób, że po prostu marka, na której pracowałam, stworzyła linię dedykowaną problemom skóry głowy i wypadaniom włosów i No i właśnie przez to, do, przez to dostałam zaproszenie na szkolenie i przyznam szczerze, to też jest dosyć zabawna historia, ponieważ do tego szkolenia była dedykowana taka super podstawowa kamera, a ja zgłosiłam się do tej firmy i powiedziałam, słuchajcie, zrobię u Was dwa stopnie, ale chcę już tą lepszą kamerę. I przyznam szczerze, że całe szczęście, że miałam z nimi tą umowę, ponieważ po pierwszym szkoleniu byłam przerażona ilością wiedzy, jaką, po, po, jaką powinien mieć, posiadać trycholog, tak? I przyznam szczerze, że bardzo możliwe, że gdyby tej umowy nie było, nie poszłabym na ten drugi stopień.
Okej, czyli skusiła Cię kamera.
Tak. <laughs>
<laughs> I jak po tym, po tych pierwszych szkoleniach, jak to wyglądało potem? Dalej odczuwałaś ten głód wiedzy? Chciałaś już, wiedziałaś, że chcesz pójść w tym kierunku trychologicznym?
Oczywiście, oczywiście. Głód wiedzy, ja myślę, jestem właśnie po szkoleniu e, i śmiałyśmy się wczoraj z jedną dziewczyną, która powiedziała, wiem, że nic nie wiem i, my, i ja powiedziałam, że myślę, że w trychologii będziemy chyba do końca życia tak mówić, bo po pierwsze trychologia jest jednak dziedziną, która em, rozwija się cały czas, tak? E, e, więc myślę, że za kilka lat zupełnie będziemy jeszcze dalej, jeszcze bardziej będziemy mogli pomagać naszym klientom, bo będziemy mieć większą wiedzę, tak? Więc, em, więc tak, to jest chyba niekończąca się historia, ale em, satysfakcja z pracy trychologicznej to jest zupełnie jednak inna niż z pracy fryzjerskiej, tak? Chociaż fryzjerstwo e, i, i zadowolenie klientów z wyglądu to jest super rzecz, ale em, tak, myślę, że jakbym miała określić siebie jednym słowem, to byłby to spokój.
Mhm.
I tego właśnie e, doświadczają najbardziej moi klienci, ponieważ nie oszukujmy się, ale problemy z wypadaniem włosów są bardzo stresujące, e, towarzyszą temu również łzy, więc takie widzieć drogę tego klienta, gdzie on odzyskuje też tą pewność siebie razem z tymi włosami i to zdrowie, bo też często klienci myślę, że nie zdają sobie sprawy albo nie przykładają uwagi do tego, że to, co się dzieje z, nasz, z nami codziennie, nasze nawyki codzienne, e, nasz lifestyle codzienny wpływa na nasze włosy. I dopiero w momencie, kiedy coś się z tymi włosami dzieje, no to dowiadujemy się często i gdzieś tam tymi małymi kroczkami e, zmieniamy różne rzeczy, tak? Więc y, ja zawsze mówię, że dla mnie najmniej ważne są te włosy, chociaż dostałam raz burę od klientki, bo powiedziała, takie włosy masz, więc tak mówisz. Dla mnie najważniejsze jest właśnie to, ta cała otoczka, tak? To odzyskanie tych włosów to jest tak naprawdę no, taki skutek uboczny tych całych zmian.
Mhm, zadbanie o siebie. A powiedz, z jakimi problemami klienci trafiają do Ciebie najczęściej?
Myślę, że zdecydowanie najczęściej będą to jednak wypadania włosów i różnego rodzaju łysienia.
Mhm.
Tak.
A jak Ty pracujesz? Jaką masz taką swoją filozofię czy schemat pracy? Jakie zabiegi najczęściej wykonujesz?
E, Przede wszystkim ogromny nacisk robię właśnie na konsultacje i na edukowanie moich klientów i też czasami słyszę, że zdecydowanie za dużo mówię, ale chcę, żeby oni byli świadomi tego wszystkiego, jak to wygląda. U mnie absolutnie nie ma dróg na skróty. Nie można się zapisać na mezoterapię, na przykład zabieg, który jest bardzo popularny, tak? Bez jakby konsultacji, bez świadomości tego, co się dzieje, nie ma u mnie zabiegów. No tak jak mówię, ogromny nacisk na konsultacje, na badania, na wsparcie suplementacyjne, ale oczywiście suplementację promujemy taką, która jest dedykowana pod problemy, tak? Czyli wiemy, z czym, w jakim celu to stosujemy. No głównie to i będzie to właśnie suplementacja, pielęgnacja domowa i dodatkowo zabiegi. Zabiegowo pracuję głównie na infuzji tlenowej i mezoterapii mikroigłowej.
I to są zabiegi takie twoje ulubione, które, po których widzisz najlepsze rezultaty?
Tak, zdecydowanie. I tak jak mówię, zabiegi to jest taka, to jest dodatek terapii, tak? Cała terapia polega właśnie na tej diagnozie, na uzupełnieniu niedoborów bądź po prostu zdiagnozowaniu problemów wewnątrz, tak?
Hmm?
Więc dla mnie priorytetem jest to i te zabiegi są dodatkiem, chociaż oczywiście zabiegi są takim świetnym boosterem i, i, i bardzo są skuteczne w terapiach.
A powiedziałaś, że lubisz dbać o tą świadomość i edukację swoich klientów. Właśnie, czy oni już przychodzą z jakimś poziomem świadomości, czy raczej właśnie ich pielęgnacja domowa też jest pełna jakichś niedociągnięć?
To bywa bardzo różnie, ale jednak dużo brakuje wiedzy. Też w internecie jest dużo in-, sprzecznych informacji, tak? Jakieś trendy panują, więc ludzie tego próbują, testują. E, Także naprawdę bardzo różnie tutaj bywa, bardzo różnie.
Hmm? A powiedz, czy współpracujesz z innymi specjalistami, takimi jak, nie wiem, chociażby dietetyk, dermatolog?
Tak, oczywiście zdarza się, chociaż praca w Holandii ze specjalistami jest bardzo utrudniona, ponieważ lekarze, <laughs> lekarze rodzinni bardzo wiele bagatelizują rzeczy.
Dlaczego? <laughs>
Powiedzmy, normy są zupełnie inne, czyli osoby, które w Polsce już są leczone na Hashimoto, w Holandii mówi się, że tutaj nie ma problemu.
Mhm.
Ale zdecydowanie terapeuci pod kątem takim psychologicznym, nie zawsze musi być to psycholog, ale jakiś terapeuta i oczywiście dietetyk jak najbardziej. No i w niektórych przypadkach dermatolodzy, bo tutaj po prostu nie ma innej drogi, prawda?
A powiedz też z perspektywy czasu i drogi, którą Ty przeszłaś sama. Jak byś rekomendowała osobie, która wcześniej pracowała w branży fryzjerskiej, rozpoczęcie tej całej przygody drogi trychologicznej?
E, na pewno od jakiegoś mniejszego szkolenia, czyli nie rzucać się od razu na jakąś dużą akademię, po to, żeby w ogóle sprawdzić, czy to jest dla Ciebie, bo praca trychologa jest bardzo wymagającą pracą. Myślę, że też warto mieć tutaj jakieś takie, taką empatyczność w sobie i, i powiem szczerze, że trzeba mieć czas na edukację. Tak, tak to powiem, bo ja od pięciu lat regularnie bywam w Polsce głównie, bo tak jak wspomniałam już w Holandii trudno jest ze szkoleniami, e, mając dwójkę małych dzieci, więc jest to dosyć wymagające, ale po prostu najpierw sprawdź, czy w ogóle to jest dla Ciebie, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo to jest piękna praca, ale tak jak mówię, trzeba mieć świadomość, że wymaga też wielu wyrzeczeń.
Mhm. A powiedz, jak ty komunikujesz się ze swoimi klientami? Jak klienci trafiają do ciebie? Jak ty w miejscu, w kraju, który nie ma bardzo szerokich usług trychologicznych, trafiasz do ludzi, którzy potrzebują twoich usług?
E, myślę, że to będzie Google głównie, bo ja też czasami skupiam się na prowadzeniu Instagrama i jakby rzadko się zdarza, że ktoś faktycznie przez Instagram.
Mhm.
Ja już też jestem pięć lat na rynku i oczywiście początki nie były takie intensywne, bo jeszcze praca była fryzjersko-trychologiczna, ale jak pytam klientów, to głównie właśnie um, przez Google. Mam um, albo fraza polski trycholog, albo trychologist, bo też przychodzą osoby ze wschodu. Mam bardzo dużo osób z Ukrainy, z Litwy.
Mhm.
E, ostatnio miałam pana z Włoch nawet, także tutaj, tak jak mówię, więcej jest tych okolicznych niż faktycznie samych Holendrów.
Mhm. A powiedz, co cię tak na co dzień inspiruje do tego, żeby właśnie szukać tej nowej wiedzy, rozwijać się w, w trychologii?
E, myślę, że, że, że właśnie te przemiany moich klientów, bo przyznam sama, że też od dłuższego czasu jestem w rozwoju. E, pracuję i nad swoim ciałem, i nad swoim duchem i cudownie jest obserwować, jak te osoby tego też doświadczają. I tak jak wspominałam, te włosy są dla mnie najmniej ważne, ale te włosy są takim zapalnikiem, że ta osoba przychodzi i, i zmienia swoje życie. Także myślę, że to i po prostu chcę przez swoją wiedzę jak najlepiej pomagać moim klientom i z racji tego, że ta współpraca ze specjalistami na, na ziemi holenderskiej jest utrudniona, to mam takie poczucie, że po prostu muszę trochę więcej wiedzieć niż na przykład trycholog w Polsce, ponieważ trycholog w Polsce może wysłać czy do endokrynologa, czy do dietetyka i oczywiście absolutnie nie mówię tutaj o wchodzeniu w kompetencje innych specjalistów, tylko takie właśnie wyłapanie i kiedy widzę, że już naprawdę jest źle, no to polecam temu mojemu klientowi, żeby jednak udał się do Polski, skoro lekarz holenderski nie chce współpracować.
Mhm. Mhm.
A też wspomnę tutaj o tym, że to nie jest absolutnie kwestia tego, że na przykład lekarz nie chce Polakom pomagać, bo ja mam również holenderskich klientów, którzy nie dostają, e, nie, nie są realizowane te wszystkie badania, które zalecam, więc to nie jest jakby też tutaj kwestia, że to tylko dotyka Polaków.
Mhm. Mhm. Tak. To podejście systemowe po prostu i ta różnica tutaj jest zauważalna.
Tak, tak, tak.
To jeszcze odwołam się do słów Twojej klientki, o których wspomniałaś, że dla Ciebie może włosy są wisienką na torcie, bo Ty masz bardzo piękne włosy.
Zgadza się.
To powiedz, jak Ty dbasz o swoje włosy i skórę głowy.
A to jest właśnie bardzo ciekawe, bo ostatnio pomyślałam, że ten komentarz tej klientki jest świetną zapowiedzią może takiej właśnie serii o to, o tym, jak dbać, bo część, duża część to oczywiście będzie genetyka, tak? Tutaj oczywiście nie ma z tym co dyskutować, ale to są właśnie te moje codzienne nawyki, to jak ja się odżywiam, jak ja obchodzę się ze stresem. Dla mnie też sen jest priorytetem, absolutnie priorytetem, a na przykład wiele osób gdzieś tam to zaniedbuje, tak?
Mm.
Wieczorem Netflix, późno spać, wstają o szóstej rano czy o siódmej i kawa druga, jedna, trzecia, czwarta i tak dalej. A rozwiązaniem tutaj jest po prostu pójście spać wcześniej, więc to, em, to, to, to naprawdę wiele czynników składa się na piękne włosy.
Mm. Mhm. Ale ja Cię jeszcze przycisnę o tą pielęgnację, bo to na pewno wszyscy chcieliby wiedzieć.
Ocz- oczywiście pielęgnacja jak najbardziej, jest to ona świadoma, dobrana pod potrzeby. Chociaż muszę powiedzieć, że szewc bez butów chodzi, więc jak sobie zrobię zabieg raz na trzy cztery miesiące, to naprawdę jest szał. E, ale tak, świadoma pielęgnacja, dobre produkty, e, i no, oczyszczanie skóry głowy.
Mm. Czyli coś, o czym często jednak zapominamy na co dzień.
Oj tak, oj tak.
Mm. Powiedziałaś, że często przyjeżdżasz na różne konferencje i sympozja do Polski. Czy masz taką swoją trychologiczną polską grupę wsparcia, w której się konsultujecie, jesteście w kontakcie, tak żeby ta współpraca też na tym poziomie specjalistów z jednej dziedziny e, fajnie działała?
Tak, tak. E, po takim długim czasie oczywiście wiele jest tych szkoleń, e, wiele gdzieś tam jakichś fajnych relacji się nawiązuje i też właśnie takie wsparcie. Są też grupy na Facebooku, gdzie można się dopytać, e, e, także tak, zdecydowanie.
Mm. A powiedz, czy są takie problemy, które z perspektywy Twojej pracy um, wykraczały poza kompetencje trychologiczne i musiałaś szukać dużo dalej, odsyłać tych pacjentów? Czy często to się zdarza, że trycholog musi powiedzieć stop, moje kompetencje tu się kończą?
Tak. Tak, tak, zdecydowanie tak. E, m, ja myślę, że tutaj też jest troszeczkę problem z tą trychologią, że jednak czasami, e, brakuje takiej może odpowiedzialności właśnie, e, i takiej właśnie z tej granicy, kiedy, kiedy jeszcze ja, a kiedy już, e, kiedy już nie ja, nie?
Mhm.
Fakt, że jeżeli ktoś ma wiedzę, mm, i możemy sobie dietą i suplementacją dużo zdziałać, e, i ja też jestem zwolennikiem tego, że nie zawsze Warto wprowadzać farmakologię. Oczywiście nie mówię tutaj, że jestem przeciwna temu w przypadkach, kiedy jest to konieczne, ale jednak jest też taki ten stan, powiedzmy przed rozwinięciem się choroby, gdzie można jeszcze dużo zdziałać samemu, więc tutaj jakby, tak jak mówię, ta granica jest dosyć taka cienka, ale myślę, że ja mam tą świadomość, gdzie jeszcze mogę coś zrobić, a gdzie już nie.
Mhm. Mm. Tak, bo z drugiej strony też leczenie farmakologiczne często jest konieczne, ale czy ono przyniesie bardzo dobre efekty, jeżeli pacjent, klient nie wprowadzi zmian w stylu życia, to jest zupełnie inna kwestia, prawda?
Dokładnie, dokładnie. Bardzo często leczy się objawy, prawda, a nie szuka się źródła, a trychologia jednak jest taką fajną dziedziną, że my tam grzebiemy, grzebiemy, grzebiemy i doszukujemy się.
Mm. Mm.
Tak. A jeszcze chciałam może wspomnieć, jeśli mogę, że brałam udział w zeszłym roku w takim szkoleniu, które nazywało się Podstawy Medycyny i Psychosocjologii, ponieważ dążę do tego, aby moje usługi były refundowane.
Mhm.
I po tym szkoleniu zdobyłam tytuł terapeuty alternatywnego, czyli może nie do końca tak typowo z trychologią, ale z racji tego, że trychologii za bardzo nie ma, to chciałam jakby dać takie um, zapewnienie moim klientom właśnie holenderskim, że coś wiem, a nie, że pojawiła się Polka, która sobie mówi o jakiejś trychologii, tak, więc i, i w tej rocznej szkole mieliśmy przyjemność mieć zajęcia z lekarzami właśnie z różnych dziedzin i e, spotkałam tam trzech lekarzy, którzy e, po ukończeniu swoich studiów i po jakby wprowadzeniu swojej pracy, praktyki powiedzieli stop, ja nie chcę pracować jako lekarz, bo ja nie po to się uczyłam tyle, by wypisywać recepty.
Mhm. Mm.
I czasami jest taka nagonka na tych lekarzy, tak, że oni patrzą tak, a my patrzymy tak, ale to też już są kwestie niestety systemu. I była też tam pani ginekolog, która opowiadała, że ona miała osiemnaście minut z zegarkiem w ręku na przyjęcie klientki, gdzie klientka miała się rozebrać, badanie, ubrać, opowiedzieć o badaniu i jeszcze wprowadzić do komputera jakieś konkluzje, więc terapeuci alternatywni częściej jednak tacy holistyczni mają szersze patrzenie, więc ta współpraca lekarz plus terapeuta, myślę, że to jest gwarancja sukcesu.
Mm. Tak, myślę, że taka interdyscyplinarna współpraca w ogóle ma sens, bo każdy z nas patrzy trochę inaczej, każdy specjalista patrzy trochę inaczej i wtedy jakby łączymy to szersze, to spojrzenie robi się szersze już jakby z natury.
Dokładnie. Tak.
To jeszcze chciałabym Cię na koniec zapytać o taki pozytywny aspekt, czyli jaki przypadek w Twojej praktyce przywiózł Ci najwięcej satysfakcji i radości z pracy?
A to nawet nie muszę daleko szukać. Była to dziewczyna, opowiadałam nawet na moim pierwszym odcinku podcastu o niej.
E, pamiętam, że już jak na nią spojrzałam, e, powiedzmy z góry, w sensie ona siedziała, to już mi tutaj coś pachniało zaburzeniami hormonalnymi. E, I faktycznie szło już w taką, no, nieciekawą stronę, jeśli chodzi o gospodarkę cukrzycową. E, I pamiętam, że ta dziewczyna tak bardzo skupiła się na tym, żeby kupić ode mnie najdroższe produkty. I wszystko, co ja do niej mówiłam, nie do końca do niej trafiało, bo ona po prostu w głowie sobie kalkulowała, że, co ona może zrobić, żeby sobie pozwolić na ten najdroższy boks.
Mhm.
I w końcu e, tak przysłowiowo musiałam trzasnąć pięścią e, i powiedziałam do niej: słuchaj, jeżeli nie zmienisz nawyków, to ten boks Ci nic nie pomoże.
Mhm.
I dostałam od niej następnego dnia wiadomość, że to był taki kubeł zimnej wody i że ona właśnie tego potrzebowała.
Mhm.
Ja przeprosiłam ją, że byłam taka ostra. Oczywiście byłam absolutnie grzeczna i tak dalej, ale jednak e, tak, bardzo.
Zasadniczo.
I ona powiedziała, że właśnie tego potrzebowała. I też, co często widzę, oczywiście wiele zaleceń dostają klienci, tak, zmiany nawyków i często rzucają się ci klienci na jakby wprowadzanie tych wszystkich zmian. A to niestety nie zawsze się powiedzie, tak, bo, e, bo mamy gorszy dzień, bo dzisiaj nam się nie chce, bo coś tam. I ona mówiła, wiesz co, ja zawsze jak e, skończyłam w McDonaldzie po jakiejś diecie, to po prostu wszystko przekreślała.
Mhm.
A ja mówiłam, nie, słuchaj, jest drugi dzień, idziesz dalej. I ona wróciła po kilku miesiącach. Też pamiętam, że z konsultacji wynikało, że ma problemy w relacji, to też oczywiście generowało stres. I po kilku miesiącach pojawiła się i też to jest ciekawe, że tam była suplementacja i pielęgnacja, nie było zabiegów, bo odległość była za duża i miałyśmy naprawdę przepiękne efekty.
Mhm.
Ona schudła też, problemy w relacji się też zmieniły, bo skoro ona była sama ze sobą szczęśliwsza, czuła się lepiej, to jakby to się wszystko odbijało. Także ja myślę, że to jest tak, że to jest taki przypadek, gdzie od razu przychodzi mi do głowy, a jest ich oczywiście więcej. Dlatego właśnie to moje określenie, że włos jest tutaj najmniej ważny.
Hmm. A jednocześnie jest w centrum uwagi i tego Wam życzę, żeby włosy i całe zdrowie Waszych pacjentów było w centrum Waszej uwagi, żebyście właśnie osiągali takie piękne rezultaty, czasem będąc nawet trochę ostrym dla swoich pacjentów. Bardzo serdecznie Ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
A Was zachęcam do oglądania i słuchania kolejnych odcinków podcastu TrichoPlay. Do zobaczenia.